Dzisiaj poezja rodzi się w komputerach, zamienia się w pliki i zaplątana w globalnej sieci tylko czasem zostaje wyłowiona. Pewnie i tak będzie z tym filmem, ale papierowa książka istnieje. Powstała według gutenbergowskich tradycji i można ją po prostu czytać. Mam nadzieję, że poezja, niezależnie cyfrowa czy papierowa, nadal będzie inspiracją do szukania dwuznaczności, rozszyfrowywania metafor, rozumienia przenośni, uchwycenia rytmu i melodii słów i wersów, w końcu satysfakcji z odnalezienia przesłania dzieła lub odkrycia jego zupełnego braku. Nie zapominajmy jednak, że poezja to nie tylko intelektualne wyzwanie, ale także, a może przede wszystkim, źródło niezwykłych emocji i wzruszeń. Moja nowa książka poetycka, podobnie jak trzy poprzednie, miała zaplanowaną publiczną premierę w jakimś miłym miejscu, w gronie znajomych i sympatyków, przy lampce wina i dobrej muzyce. Plany upadły, kiedy pojawiła się zaraza. Jako że jedynym obecnie miejscem, gdzie spotykamy się bez obawy o zarażenie wirusem, jest internet, to i premiera książki musi się odbyć w formie cyfrowej. Chcąc w pełni trzymać się konwencji komputerowo-telewizyjnej, wybrane wiersze z nowej książki wyprodukowałem jako wideoklipy, gdzie autor czyta swoje wiersze i które sam filmowo zilustrował.
Oto ukazała się czwarta książka Pawła Władysława Płócienniczaka. Bezpretensjonalny tytuł Kilka słów wynika z przekonania autora, że esencjonalna natura poezji sprzyja skupieniu się na rzeczach i sprawach najbardziej istotnych i tych, których wartości nie mierzy się ilością użytych słów. Poezja stała się ostatnią szansą, aby słowa nie utraciły resztek naturalnego piękna i prawdziwej siły. Wiersze, mówi poeta, nie pozwalają, aby ostatki naszej wrażliwości spłynęły do szamba powszechnej cyfryzacji, emocji i uczuć. Autor ma świadomość, że pisze na przełomie wieków i pewnie stąd ten wyraźny cień dekadencji w jego twórczości. Poeta kieruje swe kroki na ciemną stronę ulicy, a tam ze zwyczajnych obrazów codzienności wyławia mroczne cienie gorzkiej egzystencji. Nieodwracalność przemijania została przez autora oswojona i wpisana w codzienny rytuał. Spacer czy picie czarnej herbaty. Autor godzi się na racjonalność i zwyczajność świata. Bez cudów, bez proroczych znaków, czy nawet jakiejś naiwnej nadziei. Odniesieniem do tak widzianej rzeczywistości jest dla niego fascynacja i respekt przed niebem gwiaździstym. Nie należy w wierszach z tomiku Kilka słów szukać pocieszenia, ani też wypisanej przez wieszcza uzdrawiającej recepty. Jeśli jednak podejmiemy trud poszukiwań, to znajdziemy w tych wersach niełatwą refleksję na temat życia w jego bardzo dojrzałej postaci.
Za domem stoi dąb ogołocony, pogodzony ze swoją naturą, wpisany w odwieczny rytm, nietknięty boskim tchnieniem. Nad ranem zetnie go mróz, a on ponad piękny będzie tak trwał, skamieniały i dumny. To drzewo jest moim świadectwem na możliwość przetrwania. Jest moją nadzieją na odrodzenie zieleni. Zagląda w moje okna i widzi, z jakim trudem próbuję przetrwać zimę.
Nie ma z kim gadać w nocy. Poszli w podziemie chłopaki i milczą po alejkach. Woda w superflaszkach już nie ma boskiej mocy. Nikomu nie żal Okudżawy. Ważne jest, co nie jest ważne. Za dużo wiem, za mało śpię. Patrzę w niebo, widzę martwe oczy gwiazd. Siorbię herbatę, przełykam gorycz. Jak długo tak wytrzymam bez cukru? Szybuję pod sklepieniem pijanego miasta, jak ptak, który śpiewa tylko w nocy, nieobliczalny, zmęczony i nieśmiertelny. W głębokich piwnicach nieba synkopuje rachunek sumienia. Czarni bracia wierzą, że Bóg oddychał przez święty róg błogosławionego Johna Coltrane'a. Zostało tylko kilka pytań, ale nie będę szukał na nie odpowiedzi. Przeczuwam je, a złe przeczucia spełniają się zawsze. Mijam twarze, na których łamie się światło, nieprzeniknione i puste. Przechodzę obok rozstań, mijam ból, przeskakuję rozpacz.
Dotykam ściany zmurszałej, gdzie zamyka się moja ulica. W ogrodzie niedopowiedzeń, w nieistniejącym czasie, w nikłej poświacie gasnącej żarówki wieczności. Myśli same się myślą. Wczorajsza byle jakość zbyt łatwo wsiąka w papier. Zmęczony dzień upada na kanapę, z kątów wyłażą leniwe potwory, kapią śliną i zatruwają wiersze. Myśli błądzą po manowcach i po bokach. Serafini pijani unoszą się w gęstym powietrzu, a włócznie podłych słów lecą prosto w niebo. Myśli same się myślą, stają się słowami, a stąd już tylko krok do poezji. Dzień się skończył. Zapaliły się latarnie. Za oknem stał stary człowiek. Czekał na czerwony autobus do nieba. Obraz jak co dzień, zamglony i deszczowy. Krzyknąłem do starszego czekającego. Muszę wszystko napisać od nowa. Kiwnął głową, jakby wiedział, że szukam winnych, że nie mogę wziąć na siebie wszystkiego, co się stało za oknem. Potem wylałem do zlewu wieczorną herbatę, żeby nie popaść w rutynę, bo coraz więcej zbytecznych nawyków. Dlatego teraz będę chodził tyłem.
Pewnie już bezpowrotnie minęły czasy, kiedy to poeci byli łatwo rozpoznawalni na tle szarej rzeczywistości. Nosili czarne peleryny i kapelusze, a później ręcznie dziergane za duże swetry, tudzież wojskowe kurtki. Chcieli, byli widoczni. Żadnemu nie przyszło do głowy wstydzić się, że jest poetą. Dzisiaj jest zupełnie inaczej. Poeci zapytani o to, czym się zajmują, odpowiadają pokrętnie lub wymieniają zajęcia, które wykonują dodatkowo, lub podają nazwę stanowiska, jakie zajmują w fabryce. Zracjonalizowany do granic obłędu świat nie przyswaja metaforycznej refleksji, lirycznej narracji, nie znosi zapisu innego niż bełkot wystukany kciukami na lśniących ekranach smartfonów. Bycie poetą jest nieefektowne, a nawet wstydliwe. A jednak poeci, chociażby najgłębiej skryci za konwencjonalną maską, mają poczucie wyjątkowości, czują się członkami jakiegoś tajnego stowarzyszenia wyższej użyteczności.